Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Surviving Mars. Z tej strony OdkrywcaAdik. Jak pamiętacie w poprzednim odcinku, no już mamy taki relatywny, bardzo spokojny rozwój, bo tylko pozostała nam terraformacja na 100%, czyli już nie będziemy mieli żadnych problemów z SI, więc już tak na wszystko na spokojnie. Oraz jak widzicie, troszeczkę zacząłem rozbudowywać tą stronę naszej kolonii, czyli właśnie tutaj idziemy. Dlaczego? Ponieważ mamy tutaj dość bogate złoża różne, jak metali. Oczywiście metale to jest najmniejszy problem, ale bardziej mi to interesuje na przykład złoża głębinowe tutaj rzadkich metali, aby zwiększyć produkcję. To pójdzie jednocześnie na eksport, jak nie na eksport, to jeszcze pójdzie na produkcję artykułów elektronicznych, których znowu nam brakuje. Więc będziemy musieli być zmuszeni do właśnie zakupów, jeśli o tym mowa. No i oczywiście zanim ja tutaj włączę ten czas, to pamiętajcie, aby tutaj zostawić łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek. A druga sprawa to taka, że nasza technologia skupia się teraz na megasatelity, więc może w tym odcinku zrobimy jakąś pierwszą megasatelitę, mianowicie wystrzelenie osłony magnetycznej, aby ograniczyć utratę atmosfery. No i oczywiście późniejsze są badania nad kolejnym super projektem, czyli kopalnia czerparkowa, która nam co da? A mianowicie nieskończone złoża cementu i masowa produkcja, jak w przypadku kopalni Moho. Ale najpierw musimy poczekać oczywiście na badania. I w dzisiejszym odcinku chyba zrobimy w końcu ostatnie ulepszenie kopalni Moho. Mianowicie jeszcze bardziej zwiększymy produkcję rzadkich metali i metalów. Oczywiście kosztem tylko zwiększone zużycie prądu i kosztem, że jeszcze więcej części maszynowych, ale części maszynowe bardzo dużo produkujemy, więc to nie jest nasz problem. Także no. I też zbudowaliśmy rezerwy strategiczne w tym miejscu, aby przechowywać wodę i tlen, tak na wszelki wypadek, gdyby coś się stało. Dobra, jak już to mamy za sobą, ja już włączę ten czas. O, proszę bardzo, i ja już tutaj rozbuduję tą kopalnię Moho. Czyli zaczynamy rozbudowę. No i ogólnie produkcja żywności też jest bardzo ok. O, prąd walnął. Czyli prąd walnął, to potrzebujemy oczywiście więcej turbin. Znaczy tak się zastanawiam, czy może lepiej nie postawić reaktor termojądrowy i tam zrobić nocną zmianę. Mógłby być to dobry pomysł oczywiście, ale koszty budowy są dość duże właśnie jeśli mowa o elektronikę, no i oczywiście jeszcze konserwacja jest dość droga. Bo te trzy jednostki elektroniki to jednak jest bardzo dużo. Jak dla nas. Szkoda, że to nie pracuje. A przydałoby się, szczerze mówiąc, żeby to też pracowało. No ale cóż.
Ale dobra, tutaj mamy wszystko ogarnięte, jakkolwiek. Fajnie byłoby, gdyby ta żywność szybciej była docierana.
Funding received.
No to troszeczkę tutaj poprawiamy sytuację, aby nasze drony pracowały lepiej, żeby nie było takie duże obciążenie.
Resources are low.
A co robi jedna z naszych rakiet, bo tak ją nigdzie tutaj nie widzę. Ani nawet projektu nie robi specjalnego.
Resources are low.
Więc może ona jest tutaj, ok, czy jest na ziemi, więc kupimy od razu sobie dość sporo artykułów elektronicznych. I to tak na full, o proszę bardzo, 200. Wystrzel rakietę. Ok, to wszystko zaczęło pracować. To tylko teraz ulepszymy. No i tak to się prezentuje na razie. A, jak pamiętacie, to też tutaj postawiliśmy Luna Park, który ma na celu poprawić troszeczkę zadowolenie i też dostarcza fajne usługi. Także to też jest bardzo fajne. Jak widzicie, zadowolenie jest bardzo, a raczej powinno być dość duże. No, chyba to jest zadowolenie, czyli morale. Tak 62. No powiedzmy, że jest ok. A przydałaby się troszeczkę poprawa zabawy. Czyli co możemy tutaj wam dać? Związanego z zabawą. A kurde, szczerze mówiąc nie wiem. Może bym postawił Kosmobal tutaj. Można tak zrobić w sumie i tak będzie najlepiej. No właśnie i tak tamto jest obciążony, więc by się przydało. Jak nam utrata? No dość spora jest. Tego przydałoby się to w końcu jakby uratować. Okej, ta rakieta może wrócić sobie na ziemię i niech tak zrobi.
Jak tam rozbudowa? Powoli, powoli idzie. Troszeczkę poczekamy. Ale w końcu się doczekamy. No, jak widzicie tutaj, jak jest przeciążone w tym miejscu, jeśli mowa o tym, że jest tutaj za dużo metali, to wtedy ta platforma, a raczej ten żuraw, dostarcza tutaj metale, taka ciekawostka. I później robi się taka wielka kupka metali, na przykład. Więc bardzo fajne. A tutaj mam wolne miejsce, aby coś ulepszyć, to co najbardziej brakuje? Odprężenie. I zakupy. Więc może zrobimy sobie tutaj sklepik artystyczny, bo chyba żywności wam nie brakuje, co nie? Nie, po prostu zakupy. No to sklepik artystyczny. A czyli sklep. Sobie go tutaj postawimy. A oczywiście jedno rancho nie pracuje, a dlaczego? Co się stało? A, ponieważ mamy za dużo żywności tutaj przechowanej. Okej. No cóż. Zrobiłem tutaj magazyn na żywność oczywiście. Może nawet w tym miejscu jakoś. A nawet tutaj nie będzie przeszkadzało. To sobie go postawimy. Jeszcze będzie to dobry pomysł, aby go tutaj zbudować. Co tu jeszcze nie pracuje? Kosmobar, o dziwo. O dziwo nie ma tutaj pracowników. Aha, ciekawe. No bo no to muszę to wyłączyć, bo się inaczej nie da. Budynek z ekstraktorem już nie działa, czyli tutaj już ten budynek nie działa. Mieliśmy tutaj metale, ale metale już się zużyły, więc go wyburzamy. Także kolejne złoża odpadły. Co tu jeszcze nie pracuje?
Meteor incoming.
Stragan spożywczy. I mamy pęknięcie kopuły? Tak. Ajajaj, to trzeba tutaj będzie rozbudować troszeczkę nasz system obronny.
On był chyba w kopułach? Nie. Gdzie on się tutaj znajdował? A, infrastruktura? Okej, tutaj go stawiamy. No kurde, te artykuły elektroniczne mnie troszeczkę tak bolą. Zwłaszcza, że to konserwacja, no ale lepiej to zbudować, aby nie było takiego przypadku. Bo jeśli, nie daj Boże, trafi jakiś magazyn, gdzie przechowują ogromne ilości jakichś materiałów, no to to będzie dość tragiczne w skutkach. Także lepiej coś takiego postawić. A, widzę, że nasza rakieta już tam gdzieś dotarła, a ty pójdziesz sobie na projekt specjalny. Gdzieś chyba tutaj go mamy. O, jakie spore jezioro tutaj powstało. Ale wracając do tematu, tutaj pójdzie jeszcze raz nasz projekt. Czyli przyjaźń sobie poleci na ten projekt specjalny, czyli te lodowe asteroidy. A druga nasza rakieta, która znajduje się na Ziemi, kupi jeszcze raz artykuł elektroniczny. Wystrzel. Dobra, czyli to na razie dobrze to widać, znaczy dobrze to wygląda. Teraz my zaczniemy budować średnią kopułę w tym miejscu. A dlaczego? A ponieważ tutaj zaczniemy budować pierwszy raz hotel. Także tutaj powstanie hotel nasz i powstanie oczywiście jeszcze jeden taki Luna Park niskograwitacyjny. Czy to są jakby takie zjeżdżanie? Tak. Ciekawe. Znaczy wygląda, jakby to była taka zjeżdżalnia.
Research complete.
O, wystrzelenie osłony magnetycznej. Mamy w końcu ten projekt. Bardzo fajnie. Tylko oczywiście wszystkie rakiety są zajęte na chwilę obecną. Uległeś awarii? A tutaj jesteś. No to ty pójdziesz tutaj. Tylko naprawisz. A druga sprawa to mamy oczywiście kolejny ładunek elektroniki.
Funding received.
I troszkę tutaj mieszkania zbudujemy. O, jakoś tak tyle wystarczy. Na chwilę obecną.
A, same dzieci się tutaj prowadziły, o dziwo. Ale ogólnie więcej, o wiele więcej mamy już tutaj samych Marsjanów. Już takie jakby ostatnie pokolenie Ziemian tutaj mieszka oczywiście w tej kolonii, a reszta pokolenia to są oczywiście Marsjanie, czyli osoby, które narodziły się tutaj na tej planecie. Okej, już kopuła się zbudowała. Także ja mogę zbudować już te przejście, aby podłączyć naszą kopułę.
Meteor incoming.
O, tak kopułę? A, okej, bo to tak. Dobra, rozumiem. Troszkę takie to dziwne, ale okej. Duże obciążenie. A, czyli zwiększamy ci liczbę. No bo więcej dronów. Okej, to mamy ogarnięte. Okej, to już mamy podłączone, fajnie. Więc zbudujemy najpierw tutaj ten Luna Park. A tutaj chyba jest miejsce na iglicę, jeśli dobrze widzę.
Funding received.
A to tylko na jedną iglicę. Aha, okej. Może będę zbudował jakąś tutaj iglicę fajną. O, na przykład wiszące ogrody by tutaj powstały w tym miejscu. A tutaj mamy pojedyncze miejsca, więc chyba tutaj starczy miejsce tylko na zbudowanie parków. A faktycznie. To już tak tutaj budujemy. I chyba będzie ładnie to wyglądać. Dobra, czyli to mamy zbudowane. Tutaj jeszcze kolejne mieszkania dobudujemy. No bo kolejne mieszkania są. Jak tutaj?
A, to może zobaczymy ten projekt specjalny, mianowicie zbudowanie tej osłony magnetycznej. O! Możemy utracić rakietę w wyniku tej operacji. Ale myślę, że to będzie się opłacało. I tak to zrobimy. Przygotujemy. I tak chcę to zrobić. Pomimo, że stracimy rakietę, to najwyżej kupimy sobie nową. Bo tutaj zbudujemy jedną taką oddzielacza wilgoci. Jeszcze jeden tutaj powstanie. I będzie idealnie. Ok, jeden budynek się zbudował, to jeszcze tylko tutaj się zbuduje. Ok, to się już bada, czyli ta kopalnia odkrywkowa. Czy coś wybieramy, jakieś badania? Może do tych złóż głębinowych dojdziemy w końcu. Albo zbudujemy w końcu sobie ten warsztat biorobota. Może być to nawet w sumie ciekawe. Albo zbadamy sobie terapię odmładzającą, aby zwiększyć wygodę, czyli poprawić warunki życiowe naszych obywateli. Muszę się zastanowić, szczerze mówiąc. Albo to zrobimy. Kopuła krajobrazowa. I tak to zrobimy. Czy wybieramy sobie te badania? Co się tam stało? Co?
Meteor incoming.
Fajnie się domówił. To tutaj nasze obiekty. Dobra, ja to jednak wyburzę. Nie wiem, co tam się stało, czy znowu jakiś meteoryt walnął, ale... No cóż.
Dobra, wyburzamy je. Żeby już tutaj nam się nie świeciło, że coś tam mamy. I jak to wygląda? Na razie chyba sytuacja jest ok. Jako tako. Ale potrzebujemy troszeczkę zakupów. Czyli zbudujemy sobie na przykład sklepik artystyczny, znaczy zbudujemy. Zbudujemy sobie oczywiście stołówkę w tym miejscu. I jeszcze sobie tutaj postawimy, tak, w tym miejscu stragan spożywczy. I na samym środku postawimy ogródek. No, ogródek tutaj powstanie. O Jezu. Jakie mamy bezrobocie teraz. O dziwo. A wiecie co? Zwiększę sobie tutaj liczbę pracowników o kolejny poziom. A tutaj może jeszcze więcej pracowników będzie pracować w tym obiekcie. I w sumie tu też. Także taka będzie masowa liczba pracowników. Aby troszeczkę poprawić wydajność naszych obiektów. I tu też. Okej, to mamy ogarnięte. Oczywiście oni mogą utracić zdrowie psychiczne, ale mamy tutaj technologię, która powoduje, że odzyskujemy zdrowie. A mianowicie to była... Gdzie to była ta technologia? Szybki sen. Czyli jedna godzina snu i jeszcze koloniści zyskują zdrowie psychiczne. Także to nam bardzo mocno pozwoli... Znaczy ułatwi nam sprawę. A czy ktoś w końcu tutaj coś dostarczy? Bo na razie tak coś kiepsko to wygląda. No cóż. No cóż, bywa.
Funding received.
Okej, fundusze kolejne. Fajnie. Tutaj możemy taką fontannę sobie postawić. Ale czy jest sens? Może najpierw zbudujemy sobie apartament. Taki jeden tutaj, kolejny tutaj. Tutaj zbudujemy sobie plac zabaw oczywiście. I jeszcze przedszkole.
Na wszelki wypadek zostawiam to tutaj miejsce wolne. Tak na wszelki wypadek. Nie wiem, może będzie potrzebne. Okej, kolejne przedszkole już jest. No to fajnie. Co tutaj brakuje? Troszeczkę tam, aby się odprężyć. A zbuduję jeszcze tutaj plac ćwiczebny. Bo tam to jest chyba przepełnione, co nie? Tak. To sobie kolejne takie postawimy. O, i zaraz to sobie ulepszymy już tą kopalnię Moho i wtedy skończymy odcinek. No i kopalnia Moho już pracuje pełną parą, także już mamy ostatnie ulepszenie tej kopalni. A ja już, jak mówiłem wcześniej, już będę z wami się żegnał, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek i co? Trzymajcie się do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.